2,5 tysiąca talerzy. Ale oczy. Stare pojazdy. Teleranek. Ciekawa koncepcja <laughs> na wykończenie sufitu. Nie ma w kobalcie, nie widzę. Chyba się sprzedały wszystkie. Ile tu jest wyrobów fajansowych? Taką ścianę to ja bym chciał mieć. Jak na takim świetnie zorganizowanym jarmarku. 65 zł, 45 zł, 35 zł. Te nie miały zazwyczaj sygnatur, no bo były w kobalcie. Pikasiakowe to takie moje ulubione i też kobaltowe. Zobaczcie, jaki świetny pomysł. Ja tak nagrywam, ale tak trochę mnie czasami tutaj zamuruje. W takim malowaniu to ja jeszcze nie widziałem. Tu jest pięknie. Włocławek Fajans. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, zapraszam Was na relację z ciekawego miejsca. Jeśli ktoś lubi włocławski fajans, stare pojazdy i bardzo dużo włocławskiego fajansu, to zapraszam na krótką relację z tego miejsca. Myślę, że może być ciekawie. No i słuchajcie, powiem Wam, gdzie jestem. Jestem na pikniku fajansowym. Jest tutaj zgromadzone 2,5 tysiąca talerzy. Wszystkie talerze ręcznie malowane. Zobaczcie, kobalt oczywiście rządzi, ale jest też brąz, jest też zieleń. Mnóstwo kolorów, które były używane we włocławskim fajansie. Tam trwa impreza, jest trochę głośno, więc na razie jeszcze tam nie podchodzę, bo trwa koncert. Ogólnie to jest takie spotkanie osób, które są zainteresowane i tradycją, i są zaangażowane w rozwój włocławskiego fajansu. Ja lubię, więc po prostu pojawiłem się tutaj z rodziną. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Naprawdę ogrom tych talerzy robi wrażenie. A tutaj moja Zosia zafascynowana chodzi z telefonem mamy i robi zdjęcia. Zosia, pokaż rączki. Pokaż rączki. Pokaż rączki.
Komisję.
No, a drugą rączkę pokaż. No, przytrzymam. Trzymaj telefon mocno.
O, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Proszę.
Trzy, patrzymasz.
No, pięknie.
To tutaj jeszcze zrób zdjęcie.
No dobra, już pokazałem.
Ale
Ty rób zdjęcia.
zasłoń, proszę.
A, dobra.
Nie chcę mieć zasłonięty.
Dobra, dobra, w porządku. No, także widzicie, jak to wygląda. Są malowane twarze, są malowane ręce, dłonie, talerze, wszystko. Są warsztaty prowadzone przede wszystkim, więc skorzystaliśmy tutaj i akurat pani pomalowała Zosi. Piękne, kobaltowe. Są stragany z fajansem oczywiście włocławskim. Proszę bardzo, są takie okolicznościowe. Tutaj chyba są ceny nawet. 150 zł okolicznościowy Włocławek fajans.
Tutaj PZW 473. Wazon, który już pokazywałem wielokrotnie. Nie wiem, czy on ma tutaj cenę. 250 zł. A nie wiem, czy kojarzycie takie wyroby. Proszę bardzo. Rzadziej spotykane zdecydowanie. 350 zł. Będę wam od razu mówił, jakie są ceny. Tej ikebany nie chcę podnosić, bo tu jeszcze mi to wyleci, więc nie, najwyżej zapytam panią. 350 zł. Ikebana jest w jakiej cenie? Przepraszam, bo nie chcę jej podnosić. 350.
Przepraszam, a ta 400.
450. Proszę, zobaczcie, muzyka się włączyła, więc tutaj pan gra, ale... Dzień dobry, pani Elżbieto. <laughs> Pani Elżbiety pokazywałem piękną kolekcję pikasiaków. Ale pikasiaków dziś pani nie dobiera.
Dzisiaj dobieram fajans klasyczny niebieski.
Klasyczny. O, ja też. Tutaj mamy Wita Płażewskiego. Kosz na owoce. A, jest cena? 250 zł. Są też takie talerze. Muszę mówić głośno, bo tutaj jest głośno. 250 zł. I taki z ptaszkiem głęboki. 150. Dekoracyjny, do zawieszenia. Dobra, przejdę się po pozostałych rzeczach. No tutaj jest kilka takich stanowisk z fajansem włocławskim. Zaraz wam pokażę następne. Proszę, ile tych okolicznościowych talerzy jest tutaj. Ja wam pokażę tak wszystkie stanowiska. Zobaczcie tam aż do samego końca. Jak na takim świetnie zorganizowanym jarmarku. Bardzo rzadkie rzeczy, naprawdę. To jest ciężko już znaleźć. Ja na targu staroci nie spotkałem. Tutaj jest tego kolejny kosz na owoce. Taki właśnie pokazywałem na targu, bo akurat to jeszcze się udaje, a zobaczcie, jakim pięknym malowaniu. Tutaj już wyszczerbiony trochę, nie wiem, czego mogę tak... Jest 120 zł. W ładnej kolorystyce. Są też pikasiakowe. Wszystkich nie podnoszę, bo tutaj jest tego naprawdę sporo. Bardzo dużo takich ozdobnych. Zobaczcie, wszystkie te okolicznościowe. Niektórzy zbierają takie. To proszę, jest tego dużo. Proszę, proszę, kolejne stanowisko. Jest tego naprawdę tutaj bardzo dużo. Tyle fajansu włocławskiego to dawno nie widziałem. Pojemniczki do Szafki. Pojemniczki są po 30 zł, kobaltowe. No to, o, tu jest 15, nie wiem, czy to zależy, pewnie od stanu, bo tutaj jest jakaś taka delikatna krakelura się zrobiła. Ale ogólnie stan widzę, że jest bardzo dobry tych pojemniczków. No i teraz sobie wyobraźcie, żeby sobie coś takiego dobrać, wszystkie takie pojemniczki i nie musi być ta oryginalna szafka, tylko no, zamówić u stolarza, żeby przygotował pod te pojemniczki szafkę. No, uważam, że to świetny pomysł. Nawet sam się nad tym zastanawiam. Tutaj są większe. Nie wiem, czy tu jest cena na nich. Nie widzę, nie chcę ich stamtąd wyciągać. Niektóre są tu 35, ale ma takie lekkie spękania. Dobra, przejdę dalej do kolejnego stanowiska. Można sobie zdjęcie zrobić. Proszę bardzo.
Pani szuka z ptaszkami.
No, jest tego. To są podobne wyroby. To są właśnie te wyroby, które były najczęściej używane w kuchniach, u babci, u mamy. Praktycznie chyba można powiedzieć, że każdy w Polsce miał jakieś zawsze naczynie z włocławskiego fajansu, jakiś talerz ozdobny. No może nie wszyscy, ale tak mi się wydaje, że chyba prawie wszyscy mieli. Ja miałem. No ale jestem z Włocławka, więc wiadomo. O, jeszcze tutaj są takie ażurowe. Za chwilę wam pokażę te ażurowe. Ażurowe. O, takich kobaltowych. Nie ma ceny. Kolejne stanowisko. Można nacieszyć oczy. Klasyczne deseczki kobaltowe. Tu jakim takim ciemnym nawet wydaniu. Proszę. A tu na starym łóżku. <laughs> Też fajna koncepcja. Te popielnice, popielniczki w zasadzie też taki klasyk bym powiedział. 35 zł. No jeszcze tego można znaleźć. Ceny są takie, bym powiedział, przystępne, jak na imprezę tego typu, że wiadomo, zawsze na takich imprezach, znaczy nie zawsze, w sumie to też nie jest tak, że zawsze jest drożej, no nie do końca. O, solniczka, czy tam pieprzniczka, 35 zł. Fajne. Ile wazonów? Powiem wam ceny tak mniej więcej. 65 zł, 45 zł, 35 zł. Tak przejdę szybciutko, żeby... O, tutaj są takie mniejsze, po 35, po 25.
Po 25. To już są takie, o, to są jeszcze małe wazony. Kubki duże. Chyba sobie jakiś kobaltowy kubek wybiorę. No jest tego mnóstwo. Zaraz zobaczymy malowanie. Są też nowe wyroby, bo nie wiem, czy wiecie, ale we Włocławku działają dwie małe manufaktury, które produkują włocławski fajans nadal. No i są takie, proszę bardzo, podstawki, są kubki, filiżanki. No nie wszystkie muszą być z napisami, bo są też takie, które są bez napisów. To takie bardziej dla turystów bym powiedział, ale są też wyroby, które są na przykład tak jak tutaj, takie w pięknej zieleni, też bardzo ładne. Nie ma w kobalcie, nie widzę, chyba się sprzedały wszystkie i nie ma w kobalcie. I jeszcze takie, ale za chwilę wam pokażę w ogóle, jak lubicie koty, to tam jest taka wystawka zrobiona piękna. Zanim wam pokażę te kotki, to zobaczcie tą część muzealną, która jest tutaj tak przygotowana specjalnie. To jest taki apartament. Zobaczcie, ile tu jest wyrobów fajansowych. No przede wszystkim oczywiście są wyroby fajansowe. Lustro. Takie lustro, tylko chyba w innym malowaniu było w skarbcu fajansu we Włocławku pokazywałem. Proszę, jakie oświetlenie. Ale cudo. Zobaczcie kolejne pomieszczenia. Rower. Proszę bardzo, stoją wicki. Jakie łoże. I jakie lampy. Fantastyczne miejsce i kinkiety. Proszę zobaczyć te kinkiety. Czekajcie, podejdę tutaj trochę bliżej. Ale piękna rzecz. No i taką ścianę to ja bym chciał mieć z takich płytek. Proszę, to są szkliwione malowanie tu jest. Tutaj to nie jest, że to jest namalowane na płytkach, tylko to jest szkliwione. Piękna ściana. O, jest tutaj podpis oczywiście. Krzysztof Leszczyński, inwestor. Wspaniała rzecz. No i lampy. O, nawet się talerze tutaj schowały jeszcze. No. Piękne miejsce, naprawdę. Ojejku. Proszę.
Idziemy dalej. Zobaczcie tutaj, co jest. O, proszę bardzo. Ale fantastyczne miejsce. I wchodzimy do toalety. Jest taki zestaw kąpielowy. Bidet w malowaniu włocławskiego fajansu. Kolejne lustro. Tutaj też piękne, proszę, płytki. Takie rzeczy można jeszcze zamówić. To wiem, że można zamówić w jednej z manufaktur na pewno, bo wiem nawet, kto to wykonywał. To jest pana Tyberiusza Rajsa akurat. Podniesiemy. Uuu, proszę. Idziemy dalej, tylko tam są jacyś jeszcze goście, więc poczekam chwilę. No i zobaczcie kolejne wyroby. Wszystko z włocławskiego fajansu. Zobaczcie, ile kobaltu. I takie rzeczy też były produkowane. Tu mamy takie klasyki, które ja też od czasu do czasu gdzieś pokazuję. Takie się udaje jeszcze gdzieś znaleźć. Czekajcie, czy to podniosę? Podniosę. I te nie miały zazwyczaj sygnatur, no bo były w kobalcie, więc nie były sygnowane, bo po prostu ta sygnatura byłaby niewidoczna. A takie wyroby kojarzycie? Albo takie? Proszę bardzo. Takie rzeczy też produkowano we Włocławku. Pani Elżbieta Piwek-Białoborska, o której też dość często mówiłem. O, jest maska. Kiedyś wam pokażę. Bardzo rzadka rzecz, naprawdę bardzo rzadka. Są też wyroby. Tutaj jest taki klasyk właśnie wykonany techniką kory, czyli to jest technika, która została opracowana przez panią Elżbietę Piwek-Białoborską. Tak jak widzicie, to jest taka gruba struktura nakładana przed szkliwieniem. Ale tu jest pięknie, czekajcie, tak wam pokażę. Zobaczcie. Proszę, i żyrandole, i talerze. Jaka ciekawa koncepcja <laughs> na wykończenie sufitu. <laughs> Jak ktoś jest miłośnikiem fajansu, to <laughs> proszę. Można w formie takich trochę kasetonów <laughs> przygotować sobie sufit z talerzami kobaltowymi z włocławskiego fajansu. Ogromna ilość i zegarów, i minutników. Tutaj mamy zegar, tu, o tu jakieś takie są. A to chyba są przez dzieci jakieś przygotowane. A nie, no gdzie przez dzieci? No nie, <laughs> no nie, raczej nie. <laughs> Ale z takimi motywami z bajek. Tu jeszcze Wam pokażę. To lustro. Kiedyś widziałem chyba też je na targu właśnie. Jest tego tak dużo. Proszę, figurki. O, a propos zegarów. Proszę bardzo. Ile ich było? No wiadomo, że to oczywiście nie są wszystkie, bo tych malowań zegarów było naprawdę bardzo dużo. Ilość pater ozdobnych. Związek Piłki Ręcznej w Polsce, też 10 lat tygodnika Kujaw, różne, a tutaj też taki pikasiakowe, piękne, też właśnie techniką kory, tutaj czuję tą strukturę. Te są wspaniałe. No, pikasiakowe to takie moje ulubione i też kobaltowe. Pokażę Wam troszeczkę dalej. I zobaczcie tu. Kinkiet. To jest tak rzadka rzecz. Osiąga oczywiście ceny, no, <laughs> bardzo wysokie. To jest kinkiet. Proszę bardzo. Wyposażenie kuchni. No oczywiście taka kuchnia nowoczesna, ale z elementami z włocławskiego fajansu. Tutaj jeszcze są przedwojenne wyroby, to jeszcze wtedy się nie nazywał, nie pamiętam, z której to fabryki są, ale też z włocławskiego fajansu, znaczy z jednej z czterech fabryk, które przed wojną produkowały. Pojemniki piękne. I z polskimi napisami, nie tak jak teraz wszystko tam, <laughs> co można znaleźć, chociażby na targu, to już nie znajdziecie tam z polskimi napisami. No, proszę bardzo. O tym mówiłem. Zobaczcie, jaki świetny pomysł. I to jest akurat zrobione z metalu, to jest wszystko wyspawane. No ja bym wolał drewnianą, ale koncepcja świetna. W kobalcie wszystko przygotowane. Kupić sobie osobno wszystkie te pojemniczki. No bo wiadomo, jak ma ktoś szafkę taką tą oryginalną, no to jest co innego, ale no ciężko znaleźć. Godne polecenia miejsce. Zobaczcie tą ścianę. <laughs> Jejku.
Fantastyczne. No i takie deseczki przed chwilą też pokazywałem, nie pamiętam po ile one tam były, ale te deseczki w połączeniu tutaj z takim zestawieniem, świetna rzecz, <laughs> piękna ściana, lustro fantastyczne i ten żyrandol. Właśnie nie wiem, czy kojarzycie takie żyrandole. One są rzadziej spotykane, ale też żyrandole, ogromne żyrandole są z włocławskiego fajansu, są w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Kiedyś też o tym przygotuję, o tych żyrandolach przygotuję materiał, bo to jest, myślę, taka też dość ciekawa historia. To są takie rzeczy, które raczej no, ciężko znaleźć, chociażby w takich malowaniach, zobaczcie. No to jest... Do gdzie to teraz znajdziecie? Do gdzie? <laughs> Albo pikasiakowe, proszę zobaczyć tą ścianę. <laughs> Ale można oczy nacieszyć, naprawdę, to jest fantastycznie. Jejku. Ja tak nagrywam, ale tak trochę mnie czasami tutaj zamuruje, bo coś widzę i widzę pierwszy raz na przykład niektóre pikasiaki, kinkiety, te z tymi złoceniami, te też są super. Te jeszcze można, jeszcze gdzieś tam się zdarzają, ale to jest też rzadkość. No i pikasiaków, mnóstwo pikasiaków. Wyroby w malowaniu New Look. Proszę bardzo. Tu jest taka wielka sofa, a pikasiaki można obejrzeć. To jest piękna rzecz, że można po prostu oglądać, nie jak w muzeum, no tylko te eksponaty można dotknąć. Za chwilę wam pokażę jeszcze lampę rogatą. Ale tu jest ciekawostka, okolicznościowe talerze wykonywane przez włocławski fajans oczywiście. Proszę. Teleranek. Żartuję oczywiście. To jest dawne logo Nobilesu. Nie wiem, co jest napisane. Włocławska, o, muszę odsuwać. Fabryka farb i lakierów Włocławek. Tak kiedyś wyglądało logo. Jak w Teleranku, nie? Podobne oczywiście. No, trochę PRL-u, nawet jest Ormo. <laughs> Zjazdy różne. Piękne wyroby. W jakim malowaniu jest ta lampa rogata? To jest <laughs> genialne. Ja czegoś takiego nie widziałem. No, widzę, że nie jest z instalacją elektryczną. No, ale to jako ozdoba tutaj jest.
Proszę, mistrz włocławskiego designu Jan Sowiński.
No my wiemy, tak. A, tylko dla członków.
Jak ktoś mnie pyta o książki, fantastyczna ceramika użytkowa, Włocławek.
No to ja się muszę zapisać przed 15. Kwiatko piszemy już.
Tutaj jest kolejna lampa, pokażę Wam.
Dobra.
Ta jest w takim malowaniu, lampa rogata.
Ale pan Krzysztof mówił, że nie trzeba osobiście przychodzić.
Tam są jeszcze kolejne, jest jeszcze taka tutaj jest jeszcze taka, ale w takim bardzo nietypowym, proszę zobaczyć.
Ja namawiam pana Krzysztofa do tego, żeby spotkania stowarzyszenia były online. Dokładnie.
Tutaj już jest za kratkami, ale jest piękne malowanie.
Na Teamsach, na Zoomie, na czymkolwiek. Po prostu. Kamerka, widzimy się, my w domku, kawka z fajansowej filiżanki i wszyscy są zadowoleni.
Od wewnętrznej strony nie jest, bo czasami są właśnie na przykład takim żółtym kolorem malowane, albo jakimś jeszcze innym. Tutaj proszę zobaczcie, są kolejne, taka w kobaltowym wykonaniu, malowaniu kwiatowym i taka. Podobną pokazywałem w skarbcu fajansu, tylko tamta była od wewnętrznej strony inaczej malowana. No, tych wyrobów jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Warto tutaj przyjechać i zobaczyć. Proszę, ile tu jest pikasiakowych wyrobów. I można dotknąć, i można zobaczyć. Wszystko, proszę. Ale 473 wzór, ale w takim malowaniu to ja jeszcze nie widziałem. Proszę. Tam jest w ogóle maska, o której mówiłem, że wam pokażę. A się okazuje, że tutaj jest, ale jeszcze z prywatnej kolekcji wam pokażę. Proszę, to jest pani Elżbiety Piwek-Białoborskiej. O, jak tu jest pięknie. Ile wyrobów fajansowych. Bardzo dużo. No, coś panowie tu przynieśli. To jest to do zdjęć. Zobaczcie, jaki kredens piękny. Ale cudo. Kuchnia. Taka w typie Westfalki, ale to jest chyba no, taka już lepsza, bo nawet jest oświetlenie. I pewnie nawet tam jest zegar czy termometr? Zegar chyba. Jakaś angielska, bo jest po angielsku, tam widzę, to chyba jest angielska. Proszę, ile tutaj tego jest. <laughs> Ojejku. Jaka ściana. Mnóstwo. A tutaj są fajansowe dłonie malarek z włocławskiego fajansu.
Mówiłem o kotach. Proszę, jakie tu są piękne prace. Ale to jest super. <laughs> Dla każdego coś innego. <laughs> Ten jest też świetny. Tamten jaki. Czekajcie, pokażę wam trochę bliżej. O, jeszcze bliżej. O, ekstra. Kto to wykonał?
Mariusz Kończalski, nasz włocławski artysta plastyk, malarz i instruktor, nauczyciel malarstwa. Wybitna osoba we Włocławku.
Super. Pan Tyberiusz Rice, właściciel jednej z manufaktur włocławskich. No cudo. Ten jest. Ale oczy. No, super.
Ze swoimi stoiskami. Dziękuję moim pracownikom, dziękuję paniom.